Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam przepis na przepyszną golonkę pieczoną w piwie z jabłkami i ziemniakami. Golonka jest mięciutka, dosłownie rozpływa się w ustach, a skórka na niej jest wyjątkowo chrupiąca. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodoba. Ja wam życzę smacznego i zapraszam was na filmik. Do miseczki dodaję łyżkę soli i jedną łyżeczkę kminku. Jeśli kminku nie lubicie, nie musicie go dodawać. Dla mnie to właśnie kminek dodaje tej potrawie świetnego smaku. Do miseczki wcieram również dwa ząbki czosnku. dodaję świeżo zmielony pieprz. U mnie jest to pieprz kolorowy, ale jak najbardziej możecie dodać czarny. Dodam również dwie łyżki gęsiego smalcu. Lub jeśli takiego smalcu nie macie, jak najbardziej może to być olej. Całość bardzo dobrze wymieszam. Na gotującą się wodę, niekoniecznie osoloną, wrzucam dwie golonki. Golonki wcześniej umyłam i oczyściłam. Następnie gotuję je w tej wodzie około 10 minut. Golonki obgotowuję, aby zmiękczyć na niej skórę. Obgotowane golonki wyjęłam z wody. Jak widzicie skórka na nich zmiękła. Dzięki temu będą, będę je mogła łatwiej ponacinać. Golonki nacinam w kilku miejscach. Robię płytkie nacięcia nie rozcinam skóry zbyt głęboko. I w tak przygotowane golonki wcieram zrobioną wcześniej marynatę. Dwie cebule obieram z łupinek. I następnie moją cebulę pokroję w takie grubsze krążki. Następnie pokrojoną cebulę wykładam na tacę do pieczenia i układam na cebuli obgotowane golonki. Golonki następnie wkładam do nagrzanego piekarnika Piekarnik nagrzam do temperatury 200 stopni Celsjusza i golonkę piekę w piekarniku z funkcją z termoobiegiem piec ją będę około 40 minut W międzyczasie przygotuję ziemniaki tutaj mam jeden Kilogram ziemniaków, ziemniaków nie ubieram, tylko dobrze je wcześniej umyłam, ziemniaki pokroję w łódeczki, kroję je dość grubo, nie chcę aby się one podczas pieczenia rozgotowały i rozpadły. Następnie cztery średnie jabłka pokroję w ósemki i usunę z nich gniazda nasienne. Jabłek również nie obieram, ale jak najbardziej możecie to zrobić, jeżeli nie chcecie, aby na jabłkach została skórka. Jako to się prezentują moje golonki po 40 minutach w piekarniku. Dodam teraz do nich ziemniaki, które posmaruję z wierzchu smalcem lub olejem. Na tace również dodaję pokrojone jabłuszka. Do zrobienia kolonek potrzebne będzie pół litra ciennego piwa. Ja tutaj mam 250 ml, czyli jego połowę. Piwo dodaję do kolonek. Najlepsze do tego celu. Piwo jest to piwo ciemne, ale albo porter. Ja tutaj używam portera i piwem polewam golonki. Tak przygotowane golonki ponownie wstawiam do piekarnika. Tym razem zmniejszam temperaturę do 150 stopni Celsjusza i golonki piekę 2 godziny bez przykrycia. Funkcja piekarnika z termoobiegiem. Co jakiś czas golonkę polewam piwem. I golonki piekę dalej. W międzyczasie przygotuję sobie drugą połowę piwa, do którego dodaję dwie łyżki miodu. Całość bardzo dobrze ze sobą wymieszam. Po dwóch godzinach pieczenia moje golonki wyciągam z piekarnika i polewam je piwem wymieszanym z miodem. Następnie wstawiam całość do piekarnika. I golonki ponownie wstawiam do piekarnika, tym razem na 30 minut. Podwyższam temperaturę do 200 stopni Celsjusza. Golonek w dalszym ciągu nie przykrywam. I tak się prezentują gotowe golonki. Skórka na nich jest wyjątkowo chrupiąca. Ta skórka jest jak jeden duży skwarek. A jeszcze nie koniec, do moich golonek przygotuję pyszny sos. Golonki przekładam na deskę. I układam wokół niej ziemniaki, cebulkę oraz upieczone jabłka. Całość możecie przykryć folią aluminiową, po to aby golonka nie wystykła. Ja zrobię teraz do nich sos. Na patelnię przelewam piwo i soki z pieczenia golonki, i całość zagotowuję i redukuję. Sos powinien zgęstnieć i się znacznie zredukować. Pod koniec do sosu dodaję łyżkę masła i całość bardzo dobrze wymieszam. Masło doda mojemu sosowi pięknego blasku. Gotową golonkę polewam sosem. Możecie go po prostu dodać jako dodatek do waszego dania. I gotowe. Mam nadzieję, że ten przepis Wam się spodobał i chętnie z niego skorzystacie. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie za spędzony ze mną czas. Wszystkie polubienia, subskrypcje i komentarze. Jak zwykle życzę Wam smacznego i do zobaczenia w następnym filmiku. Na razie, pa! Dzisiaj podzielę się z Wami przepisem na pyszną golonkę pieczoną w kiszonej kapuście. Życzę Wam smakowitego dnia i zapraszam Was serdecznie na filmik. Do sporego garnka wkładam dwie golonki. Moje golonki ważą tak około kilograma każda. Golonki osolę. Wrzucam cztery listki laurowe. Cztery ząbki czosnku oraz kilka ziaren ziela angielskiego. Całość zalewam wodą. Wody tyle, aby zakryła nam nasze golonki. Garnek raz przykryję i będę golonki gotować około dwóch godzin. Po półtorej godzinie dodam do gotującej się golonek włoszczyzny. półtorej godziny gotowania ściągam pokrywkę i do gotującej się golonki dodam teraz włoszczyznę, kawałek selera, ze dwie marchewki. Możecie dodać również pietruszkę, ja, jej, ja niestety pietruszki nie mam. W ten sposób powstanie nam pyszny wywar, którym podlewać będziemy potem piekącą się kapustę i golonkę a resztę oczywiście możecie wykorzystać do zrobienia jakiejś pysznej zupy garnek raz przykrywam i całość gotuję jeszcze pół godzinki następnie przygotuję sobie marynatę którą posmaruję moje golonki do miseczki wsypuję tak złyżkę łyżkę soli przecisnę dwa ząbki czosnku Dodam zmielonego, kolorowego pieprzu. Może być również czarny. Mm, pieprz pachnie pięknie. Dodam odrobinę pieprzu kajańskiego, sporo czerwonej papryki, a następnie majeranek. Do marynaty wlewam oliwę z oliwek i całość dobrze wymieszam. I tak przygotowaną marynatę odstawiam na bok, czekając aż golonki będą gotowe. Ok, po dwóch godzinach gotowania, golonkę ściągam z grzania i wyjmę ją teraz z wywaru. Jedna, golonka. Mięso jest fajne i mięciutkie. Następnie skórę na golonkach ponacinam tak w kratkę a następnie golonki pokryję moją wcześniej przygotowaną marynatą Odrobinę ją zamieszam i poleję nią koloneczki ok, tak zamarynowanej kolonki odstawię teraz na bok i przygotuję sobie kapustę jedną średnią cebulę pokroję w piórka Następnie na tacy do pieczenia wykładam kapustę. Jeżeli wasza kapusta jest zakwaśna, możecie ją oczywiście jak najbardziej wypłukać najpierw. Do kapusty dodam pokrojoną cebulkę. Dołożę dwa listki laurowe, kilka ziaren, ziela angielskiego. Posypię świeżo zmielonym pieprzem. Delikatnie wymieszam. Następnie całość zalewam taką dużą szklanką wywaru z gotujących się golonek. Podczas pieczenia, jeżeli zajdzie taka potrzeba, golonki i kapustę podlewać będę wywarem. Teraz przyszedł czas na moje golonki. Układam je po środku. I golonki w kapustą wstawiam teraz do piekarnika nagrzanego do temperatury 180 stopni Celsjusza. Piec będę 45 minut. Podczas pieczenia sprawdzać będę Oczywiście, czy moja kapusta się nie przypala? Od czasu do czasu ją zamieszam. A również, jeżeli będzie taka potrzeba, to podleję ją wywarem. Widzimy się za 45 minut. I voila! Moje kolonki pieczone w kapuście kiszonej są gotowe. Wyglądają naprawdę pysznie. Kapusta ugotowała się na mięciutko, a mięso również jest mięciutkie. Mięso również jest mięciutkie. Całe Danie przepięknie pachnie. Będzie naprawdę pyszny obiad. Mam nadzieję, że ten mój przepis Wam się spodobał i zainspiruje was on do zrobienia tej potrawy. Naprawdę ogromnie Wam ją polecam. Jest pyszna. I myślę, że również dosyć tania. Jeżeli filmik się Wam spodobał, tak jak zwykle proszę dajcie kciuka w górę. Nowych widzów, bardzo zachęcam do subskrybowania na mój kanał, aby móc oglądać następne filmiki. Ja Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. W tej chwili się z Wami żegnam i do zobaczenia już wkrótce w następnym filmiku. Na razie, pa!